Hej wszystkim! Dzisiaj mam dla Was dość istotną informację, ponieważ wiąże się ona z przyszłością mojego kanału na YouTube. Z Wami po części też, dlatego, <laughs> a mianowicie już całkiem niedługo wyjeżdżam na stałe do Irlandii. Tak, <laughs> ogromne zmiany w moim życiu się szykują. Właśnie ostatnio się mocno do tego przygotowywałam. No i już całkiem niedługo mnie tutaj nie będzie, a w związku z tym nastąpią pewne zmiany. W ogóle <laughs> emocje mi strasznie szaleją, więc przepraszam, jeśli będę mówiła nieskładnie. Czuję się ogólnie podekscytowana, jednocześnie zestresowana, bo to jest no coś niewyobrażalnego trochę dla mnie na razie. <laughs> Na razie ciężko mi sobie to wyobrazić, ale jestem zdecydowana już i już wszystko zmierza ku temu, żeby się tam przenieść. Dlaczego? Dlaczego się w ogóle przenoszę? Dlaczego do Irlandii? Nie wiem, być może niektórzy z Was nie wiedzą, ale w Irlandii mieszka mój chłopak. Dlatego chciałabym po prostu być bliżej niego i <laughs> no cóż. I dlatego się tam przenoszę, no co tu dużo mówić. <laughs> Tak, i jeśli chodzi o jakąś konkretniejszą datę, to wyjeżdżam już 9 kwietnia. No i teraz kwestia samych YouTube'ów. Kwestia samych YouTube'ów i oczywiście Was. Następują zmiany. <laughs> Oczywiście nie mam zamiaru kończyć z działalnością na YouTube. To jest coś, co jednak daje mi dużo radości. Poza tym mogę to robić praktycznie z każdego miejsca na ziemi, więc czy to w Polsce, czy w Irlandii, czy gdzieś na innym krańcu świata. <laughs> Nadal mogę nagrywać, chyba żeby mi internetu zabrakło, ale <clears throat> <laughs> raczej w Irlandii nie ma tego problemu, <laughs> więc nie musicie się obawiać. Nadal będą filmy. Tylko teraz będą się pojawiały one nieco rzadziej, z racji tego, że właśnie jeszcze się przygotowuję, jeszcze zapinam wszystko na ostatni guzik i tak dalej, więc jestem totalnie zakręcona, <laughs> więc moje filmy będą pojawiały się rzadziej. Myślę, że też nie będzie żadnej na razie rozpiski odcinków i tak dalej. Po prostu filmy będą się pojawiały, jak będę miała czas, żeby je nagrać. Postaram się, żeby ta różnorodność na kanale była utrzymana i żeby Żeby nadal te odcinki były różne, z każdej serii coś, <laughs> ale no tak jak mówię, nie będzie to zbyt często, więc nie nastawiajcie się na odcinki codziennie, a już nie, tym bardziej nie na odcinki, nie na kilka odcinków dziennie. <laughs> Także to. No właśnie nie będę miała za bardzo czasu ogarniać teraz YouTube'ów, ale myślę, że jak już się przeniosę na stałe, to wrócimy do starego trybu nagrywania i tak dalej. Dodatkowo myślałam o tym, żeby właśnie ponagrywać coś z samej Irlandii, jakąś serię vlogów zrobić na temat miejsc, które można tam zwiedzić. Myślę, że by było fajnie, bo Irlandia to naprawdę bardzo piękny kraj i naprawdę jest tam, niektóre miejsca są jak z bajki, <laughs> więc tym bardziej chciałabym móc Wam je pokazać i myślę, że może właśnie z moim chłopakiem zrobimy jakąś taką serię vlogów czy coś takiego. Myślę, że będzie fajnie, coś nowego się pojawi i kurczę. <laughs> Naprawdę jestem taka podekscytowana, że ciężko mi składnie mówić. <laughs> Ale staram się, <laughs> żeby w miarę przekazać Wam najważniejsze informacje. <laughs> No i w sumie to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że nadal ze mną zostaniecie, mimo że nie będę już może tak dostępna w Polsce. Nadal mam zamiar bywać na wszelkich imprezach tutaj. Myślę, że to się raczej nie zmieni, jak na przykład na PGA chociażby w tym roku też mam zamiar być, więc to nadal będzie funkcjonować. No, a poza tym to zmienia się jedynie to, że będę mieszkać gdzie indziej i że no, na razie odcinki będą dość rzadko. Aha, o, widzicie, jeszcze streamy, kwestia streamów. Więc streamowanie na razie też muszę sobie odpuścić ze względu na to, że właśnie no, nie będę miała czasu przed samym wyjazdem, a po wyjeździe no, muszę znaleźć stabilny internet i to tak dobry internet, żeby streamować i wtedy będę mogła wrócić ze streamami, ale to się okaże dopiero na miejscu, więc jak już wszystko pozałatwiam i wszystko będzie gotowe, to dam Wam znać. Oczywiście pojawi się informacje i wrócimy sobie ze streamami. Także też będzie... Coś jeszcze miałam powiedzieć? Chyba nie. No dobrze, to w sumie to by było na tyle, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i cóż, no.
Mam nadzieję, że wszystko się ułoży <laughs> i będzie fajnie, także to tyle ode mnie. Jakbym o czymś zapomniała, to dogram, ale wydaje mi się, że powiedziałam wszystko. <laughs> Dobrze, więc to tyle. Dzięki bardzo za wysłuchanie. No i cóż, myślę, że usłyszymy się jeszcze na jakichś odcinkach teraz, a potem to już z Irlandii. <laughs> No to cześć!